Siemaneczko! To czwarty odcinek serii Zagramy w World of Tanks. Yy, Od tamtego odcinka nic nie robiłem. No. Misja. Aha. Yy, warunki. Wygraj pięć bitew losowych. Gracz musi ukończyć bitwę w pierwszej dziesiątej swojej drużyny. Dziesiątej swojej drużyny pod względem zdobytych P D. Nie kapuję. Dobra, gramy normala. Aby nam jakiś tutaj normalnych ludzi trafiło. O. Mamy bitwę. Mm. No, no, ciężko będzie to wygrać, ale <clears throat> spróbujemy. Mamy dwa mardery, a nie mamy jeszcze tam się. Dobra. Sorry, tata wszedł do pokoju, musiałem włączyć nagrywanie. Pójdziemy sobie na tamte domki. No, już idą. Mhm. Co ja robię? Od tyłu i zejdziemy. Przecież w ogóle nie będą mieli szans. No. Ten to ma cel. No. Kurde. Mamy przynajmniej jednego killa. Wejdziemy z tej walki i pójdziemy T dwadzieścia sześć. Hmm.
Poczekajcie, mała przerwa. Dobra, jesteśmy. Musiałem na chwilę <clears throat> zrobić y, przerwę, bo miałem małe... No, wylogowało mnie z wota. Mm. Teraz tak, A T jeden czy A T jeden. Dobra. Mhm. Dawajcie. Dzisiaj znowu sam nagrywam, ponieważ Koksa znowu nie ma, znowu gdzieś pojechał. O, nie jesteśmy najgorsi. Wolno.